I kolejna kapitalna samiczka. Obrączkowana dziesiątego października. Ojciec podwójny wnuk bez Kittel dwa. Mama wnuczka Kittel razy wnuczka Greipel. Z gniazda zostaje u mnie. Kapitalna w budowie. Dwójka rodzeństwa, lotowana trójka, ale dwójka. Po cztery konkursy. A jedna z śluzy była typowana cały czas. Kapitalne gołąbki naprawdę. Lady Blue bez Kittel dwa. Plecy tego gołąbka. Poleczone, odrobaczone, poszczepione. Przygotowane do sezonu lęgowego.